Może ty i Ciri umiecie podróżować między światami, ale ja.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu.
Po prostu masz na jej punkcie obsesję.
Ja? Tak? Nijak. Chyba nie oczekujesz, że będę teraz zwierzać ci się z moich uczuć. Polemizowałbym. Emhyr jest pragmatykiem, a Ciri idealistką.
Idealistką? O czym ty mówisz?
Nieważne. Lara umarła, a mnie zależy tylko na tym, żeby Ciri wypełniła swoje powołanie i przeżyła.